Mam nadzieję, że mnie, że jestem, już jestem i mnie widać i słychać. Dzień dobry, witam bardzo Was wszystkich serdecznie, kochani, na naszej cotygodniowej porannej rozgrzewce. Witam Was bardzo serdecznie na naszej cotygodniowej porannej rozgrzewce. Mam nadzieję, że już się podłączyliście i jesteście gotowi, żeby rozgrzać trochę umysł przed tygodniem. Mam nadzieję, że jesteście w dobrych nastrojach, może trochę lekko zaspani, no bo poniedziałek zawsze jest trudny, prawda? Trudniejszy niż wtorek, ale dla niektórych może i wtorek. Bardzo cieszę, że jesteście. Już widzę, że rośnie nam licznik osób, które są na żywo. Pozdrawiam też tych wszystkich, którzy będą odtwarzali potem tą naszą poranną dzisiejszą tego tygodnia rozgrzewkę. Witam wszystkich na Instagramie i na Facebooku, i na, i na YouTubie. Ostatnio robiliśmy ćwiczenie rozgrzewkowe, znaczy w sumie mój brat robił z wami ćwiczenie rozgrzewkowe polegające na zliczaniu kształtów. Wiem, że bardzo ono wam przypadło do gustu, ale dzisiaj będzie zupełnie coś innego. Będziemy angażowali też nasz, nasz wzrok, ale troszeczkę inaczej. Wyjaśnię najpierw zasady ćwiczenia, które, które zrobimy. Ćwiczenie znikające obrazki to jest ćwiczenie, które wykonujemy od uf, bardzo, bardzo, bardzo dawna z naszymi kursantami, zarówno dziećmi, jak i dorosłymi, trenując ich umysł. Polega to, to ćwiczenie na tym, że na ekranie zobaczycie piętnaście obrazków. Zupełnie losowych obrazków, może tam się pojawić na przykład słońce, dinozaur, lizak, butelka i tak dalej. One będą wyświetlone jednocześnie, tak że będziecie widzieć wszystkie piętnaście obrazków w tym samym momencie. I waszym zadaniem jest to, twoim zadaniem jest to, aby patrząc na te obrazki przez określony czas, za chwilę powiem, jaki to będzie czas, zapamiętać wszystkie, które się wyświetliły. Kiedy upłynie czas zapamiętywania, obrazki znikną, a na ekranie pojawią się tylko trzy z nich, czyli można powiedzieć, że dwanaście obrazków zniknie. I właśnie tutaj pojawia się dzisiejsze twoje zadanie, aby wypisać jak najwięcej z tych dwunastu obrazków, które zniknęły. E, czyli były te, co na przykład powiedziałem, zniknęły, zostało, została na przykład butelka, no to musisz napisać wszystkie inne oprócz tej butelki, które, które były, a które zapamiętałeś. I teraz jak to zrobić? Zrobię takie króciutkie, króciutkie wprowadzenie, no bo oczywiście możemy sobie popatrzeć po prostu na te obrazki i spróbować sobie je powtarzać, tak? I myślę, że wielu z Was by właśnie tak do tego podeszło. To jest taką strategią, która nauczyła, której nauczyła nas szkoła tak naprawdę, nasz system edukacji, czyli jeżeli chcesz się czegoś nauczyć, no to powtórz, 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 a potem jeszcze dodając zakuj, zdaj i zapomnij. Ale jak już powtórzysz, to pewnie się nauczyłeś. I rzeczywiście większość dzieci, z którymi rozmawiamy na początku naszych kursów, jak się pytamy, jak się uczysz, no to powtarzam. I myślę, że, że to jest nasze przyzwyczajenie, ale to nie jest najlepsza droga do zrobienia tego ćwiczenia. Kiedy zobaczysz już na ekranie te piętnaście obrazków, zachęcam cię, żebyś połączył je w krótką historię w swojej wyobraźni. E, oczywiście ta historia mm, powinna być zachować pewne zasady. Nie będę tutaj robił całego wykładu na temat, jak zapamiętać dokładnie te obrazki, ale pamiętaj o, o jednym. Nasz mózg uwielbia historię. Już tak naprawdę w epoce, kiedy jeszcze był Australopitek, wszystko odbywało się historiami, obrazami. Były malowidła jakieś naskalne, były przekazywane historie z, z, przez jakichś tam wędrowców, przez dziadka do wnuczka w plemieniach, żeby nauczyć życia kolejne pokolenia. Dopiero bardzo, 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 bardzo wiele lat później pojawił się tekst, pojawiły się zapisy literowe i tak naprawdę one są dopiero od chwili. Nasz mózg jeszcze do końca do nich się nie przyzwyczaił, on cały czas się przyzwyczaja, że dużo przekazujemy sobie pisemnie za pomocą pisma, ale jest przyzwyczajony do obrazów i do historii, do tego, że one są połączone, te rzeczy, które chcemy się nauczyć. I teraz, jeżeli stworzysz z tych obrazków, które zobaczysz jakąś krótką historię i sobie ją wyobrazisz, to jest duża szansa, że zapamiętasz wiele z tych obrazków. Oczywiście będziesz miał mało czasu, bo dostaniesz tylko trzydzieści sekund, tylko trzydzieści sekund, żeby spróbować zapamiętać, zapamiętać te obrazki. I zachęcam Cię, żebyś, żebyś zrobił po prostu szybko tą historię, żebyś nie rozwlekał jej, żeby ona nie była taka poprawna, tylko żeby była konkretna. To zrobiło to z tym, a to zrobiło to z tym i potem stało się to z tym. Okay? Mam nadzieję, że to jest jasne dla Was. Miejcie jakąś kartkę, żeby potem móc od razu napisać odpowiedź i coś do pisania, ale na razie nic nie piszcie. Czyli na ekranie, przypominam zasady dla tych, którzy się podłączyli jeszcze teraz do, do naszego, naszego live'a, do naszej rozgrzewki porannej Best Brain. Za chwilę na ekranie pokaże się piętnaście różnych obrazków. Twoim zadaniem jest przez trzydzieści sekund zapamiętać te obrazki. Moja podpowiedź, tworząc z nich historyjkę. Potem obrazki znikną, na ekranie pokażą się tylko trzy z tych obrazków i twoim zadaniem będzie zapamiętać, będzie napisać na kartce jak najwięcej spośród tych dwunastu obrazków, które były, a które zniknęły. Kolejność nie jest ważna i nie jest też ważne, że na przykład pokaże się obrazek wielbłąda, a ty napiszesz, że to była lama, bo tak zapamiętałeś. To też jest okej. Czyli czasem te obrazki mogą się dać, a co to jest? Tak jak się wydaje. Dobra? Uwaga, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Możecie dać znać, że jesteście gotowi, jakiś komentarz napisać, ale ufam, że, że jesteście i e, gotowi na to, żeby wykonać fajną rozgrzewkę, a potem Wam powiem, jakie benefity z tej rozgrzewki e, wpłynęły w Waszym mózgu, co, co dobrego się zadziało w Waszym mózgu, jeżeli wykonaliście to ćwiczenie. Dobra, słuchajcie, e, to trzydzieści sekund. trzydzieści sekund, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Nic w trakcie nie piszecie, zadbajcie o to, żebyście mieli ciszę wokół i spróbujcie, sprawdźcie swoją pamięć, spróbujcie stworzyć historię z obrazków tak, żeby je zapamiętać. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start!
Połowa czasu. pięć sekund. Pum. Ok, i teraz na swoich kartkach spróbujcie sobie przypomnieć, jakie obrazki były oprócz świnki, kosza z zabawkami i jakiegoś pudełka medycznego. Napiszcie na kartkach jak najwięcej, przypominam, dwanaście jest takich, które były, a zniknęły. I każdy wynik jest dobry, to jest bardzo ważne, ja już nie będę się odzywać, żeby wam nie przeszkadzać. Jeżeli już doszedłeś do takiej bariery, że jejku, co tam było, przypomnij sobie swoją historię, pomyśl sobie, co się w niej wydarzyło. Kolejną fajną podpowiedzią jest to, żeby zadawać sobie pytania o kategorie, czyli czy, czy było tam jeszcze jakieś zwierzę, albo czy było tam coś do jedzenia, albo czy było tam coś dużego, albo małego, albo coś, co zwróciło moją uwagę w sposób jakiś wyjątkowy. Dajmy sobie jeszcze dwadzieścia trzydzieści sekund i zobaczymy, jaka jest odpowiedź. I uwaga, uwaga, ostatnie dziesięć sekund. Jak ktoś jeszcze ma jakiś pomysł, to niech dopisuje. Jestem bardzo ciekaw, ile wam się udało napisać, ale sprawdźmy od razu, czy to, co napisaliście, jest poprawne. Pokazuję odpowiedź, uwaga, tadam! To wszystko, co jest w kółeczkach, to jest to, co zniknęło, tak? Czyli mamy i panią, i piłkę, i gitarę, księżyc, bilard, pingwina, komputer, baloniki z serduszka, kręgle, kozę i kartki, notes. Jak nazwaliście to trochę inaczej, to też sobie zaliczacie. I pochwalcie się bardzo Was proszę na czacie, w komentarzu, ile z tych dwunastu obrazków, które zniknęły, udało Wam się odtworzyć i zapisać na kartce. Czy było to jeden, dwa, a może pięć, osiem, a może ktoś nawet dwucyfrową wynik, dwucyfrowy wynik zrobił, dajcie znać. Podzielcie się z tym, jak Wam to poszło. Każdy wynik jest dobry. Brawo, brawo osiem.
osiem znowu, mamy dwie ósemki, super. Bardzo fajny wynik, osiem z dwunastu to jest, to jest sześćdziesiąt siedem prawie procent, super. siedem, Elu, nie niestety tylko pięć, tylko aż pięć, brawo, to jest twój wynik, to jest rozgrzewka poranna, żeby wejść w ogóle w jakiś rytm, rytm myślenia, żeby dać, dać się odżywić naszemu mózgowi. Brawo, mamy, mamy bardzo mały rozrzut wyników. Nie wiem, czy ci, którzy mają dużo więcej, albo i ci, którzy mają dużo mniej, się boją napisać, bo mamy tylko rozrzut pomiędzy pięć a osiem, co też jest takim, co jest wynikami bardzo fajnymi, bardzo takimi w punkt. Myślę, że o, mamy dyszkę, brawo. Możecie dać znać, czy tworzyliście historię, czy ta historyjka, o której wam mówiłem, żebyście zrobili, wam potem pomogła sobie przypomnieć te obrazki. Moje założenie jest takie, że gdybyście nie robili historii, mielibyście z reguły o około trzydzieści procent co najmniej mniejszy wynik niż macie, tworząc jakąś historię, powiąza-, powiązawszy te obrazki ze sobą. Ale teraz pytanie w ogóle, po co, w ogóle, czy wam się podobało to ćwiczenie? Dajcie znać, czy jak gdyby była dla was fajna zabawa, wyzwanie, czuliście się trochę jak na takim fajnym konkursie szkolnym albo pozaszkolnym, zapamiętajmy. Super, Moniko, że zrobiłaś historię, masz dziesięć, czy najwyższy z wyników, który teraz był skomentowany. Dajcie znać, czy wam się to podobało, czy jakby było to dla was atrakcyjne i czy was wciągnęło takie proste, krótkie ćwiczenie. Okej, super, że wam się, że tutaj Monika już pisze, że się podobało, mam nadzieję, że super, fajne, fajnie, bardzo się cieszę. I teraz to nie chodzi o to, żeby się podobało. Fajnie, że się podobało, ale po co tak naprawdę to zrobić? Bo można powiedzieć, o fajnie, fajny, fajny konkurs, można, e, można to zrobić. Brawo Przemek za, za dyszkę i za historię. E, chodzi o to, żeby e, nie tylko patrzeć i powtarzać te obrazki, bo to oczywiście trenuje naszą koncentrację uwagi. Kiedy robimy to ćwiczenie, zwłaszcza na kursach naszych online z dziećmi, e, gdzie, gdzie rozwijamy umiejętność efektywnej nauki, koncentracji uwagi i tak dalej, to to ćwiczenie ma bardzo, bardzo ważny wymiar. Ono jest jednym z takich bardzo mocnych fundamentów rozwoju, przynajmniej tej pierwszej części kursu wyobraźni i tworzenia historii przez dzieci. Mając konkretne zasady tworzenia historii, gdzie dzieci, dorośli uczą się, jak powiązać obrazki, żeby one zostały nam w pamięci, bo zrobienie historii typu w koszu z zabawkami przyszła pani i wyciągnęła piłkę, nie jest najlepszą historią, aczkolwiek pewnie pomoże. Dobrą historią by było, pani kopnęła piłkę w kosz na zabawki i wszystko się rozsypało. I to byłoby już lepsze, bo wykorzystaliśmy cechę piłki, wykorzystaliśmy jakiś ruch, dynamikę i tak dalej. I jeżeli jesteśmy świadomi tego, jak tworzyć historię, to trenujemy e, tak naprawdę dobry nawyk, jak łączyć ze sobą informacje, żeby je zapamiętać. Ale to nie wszystko. Nawet tworzenie jakiejkolwiek historii przede wszystkim angażuje naszą wyobraźnię. Bo zobaczcie, że jeżeli wykonacie ileś tych, takich ćwiczeń, czy wasze dzieci wykonają ileś takich ćwiczeń, to w pewnym momencie wasz mózg, mózg waszych dzieci nie będzie miał problemu, żeby połączyć księżyc z gitarą i z kozą. Co dla osoby, która nie ćwiczy swojej wyobraźni, będzie absurdem. Jak można połączyć księżyc z gitarą i kozą? No jak to jak? No przecież yy, koza poleciała na księżyc, żeby grać na gitarze, bo na ziemi jej zakazano. Proste, nie? I to jest, przychodzi od razu, jeżeli zrobimy pewne, e, pewne ćwiczenia, które właśnie rozwiną naszą wyobraźnię, takie jak to. A dobra wyobraźnia to jest wielka kreatywność, to jest umiejętność spojrzenia na rozwiązanie danego problemu, nawet w życiu zawodowym już potem, czy szkolnym, jeżeli chodzi o dzieci, w sposób inny niż wszyscy inni dookoła na to patrzą. Bo dla mózgu naszego, kiedy jest dobrze wyćwiczona wyobraźnia i łączenie elementów, które do siebie nie pasują w sposób szybki, dynamiczny, nie ma problemu, żeby rozwiązać ten problem, ale od innej strony na niego spojrzeć, wykorzystać zasoby, które mamy, a nie te, które chcielibyśmy mieć, a ich nie mamy. Okay? Słuchajcie, mam nadzieję, że rozgrzaliście trochę swój umysł do tego, żeby, żeby wejść, wejść ten tydzień. Zachęcamy Was do treningu waszego i waszych dzieci. Tak, Izo, był czas, wiem, że był mały czas, ale specjalnie po to, bo ten czas motywuje, ten czas, my uczymy się działać pod presją czasu, a normalnie z tego nie uczą, tylko wymagają tego od nas. Dlatego ten aspekt czasu jest tutaj bardzo potrzebny. Słuchajcie, pięknego, pięknego dnia, pięknego tygodnia. Zachęcam Was, żebyście zrobili sobie takie ćwiczenie, może swoim dzieciom sprawdzili, puścili to nagranie gdzieś tam po południu, jak wrócą ze szkół i, i zobaczyli, ile oni zapamiętają. Możecie najpierw im zrobić to bez robienia, bez podpowiedzi, żeby robili historię, a potem drugi raz to ćwiczenie, żeby zrobili sobie historię, żeby zobaczyli ten efekt. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki Wam za Waszą obecność. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!